Kochani, gromadzi nas ta ostatnia niedziela roku liturgicznego, kiedy obchodzimy uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. Myślę, że mamy w pamięci jeszcze te momenty, ten czas, kiedy pragnieniem nas, Polaków, było przyjęcie Jezusa Chrystusa za Króla i Pana naszego narodu. Wiele pytań, trochę kontrowersji, jakieś niejasności, wiele takiej troski i jakiejś formy nawet walki o to, by rzeczywiście jako Polacy, jako chrześcijanie, naród ochrzczony przyjąć Jezusa Chrystusa jako Króla i Pana. I jak to zwykle bywa, czas pokazuje, czy pewne dzieła, czy pewne takie pragnienia były Boże. I jak widzimy, stało się to, dokonało się to kilka lat temu, kiedy episkopat zdecydował, kiedy wolą narodu polskiego było przyjęcie Jezusa Chrystusa jako Króla i Pana. Dzisiaj chcemy otworzyć nasze serca na to doświadczenie prawdy płynącej z Ewangelii. Dzisiejsza Ewangelia mówi o tym przyjściu Chrystusa. Chrystus był zapowiedziany dwukrotnie. Pierwszy raz, kiedy miał przyjść, narodzić się z niewiasty, kiedy miał narodzić się w Betlejem, w stajence, w ubogim miejscu, w miejscu, w którym rzeczywiście będzie trzeba szukać, odnaleźć tego, który przychodzi z miłością, który przychodzi jako, jako dziecko, jako ten, który wyciąga ręce do człowieka, który chce przytulić, który chce być wzięty na ręce, który chce swoją miłością, swoją delikatnością być pokochanym, przyjętym. I to jest to pierwsze zapowiedzenie Jezusa, jako tego, który ma narodzić się z niewiasty. Drugie zapowiedzenie Jezusa, zapowiedź Jezusa dotyczy ostatecznego przyjścia, paruzji, tego przyjścia, który będzie zapowiadał też koniec świata. I to przyjście Jezusa w innym miejscu w Ewangelii, w Piśmie Świętym mówi o tym, że to będzie przyjście niespodziewane, że to będzie przyjście też trudne, na które będzie trzeba się przygotować, Gdzie nie będzie już, można powiedzieć, jakichś kompromisów między tym, jak żyjemy, jak się przygotowaliśmy i będzie można nagiąć, nagiąć w jakiś sposób rzeczywistość. Że chociażby jedna z ostatnich Ewangelii, Ewangelii mówiąca o roztropnych i nieroztropnych pannach, gdzie rzeczywiście nawet panny, które otrząsnęły się, że nie mają tej oliwy, że w jakimś sensie nie były przygotowane na spotkanie Pana, proszą o tą oliwę, by rzeczywiście mogły spotkać oblubieńca. Nie było za wiele dyskusji. Może nam i wam zabraknąć, dlatego idźcie do sprzedających i kupcie sobie. I to był ten moment, kiedy przyszedł oblubieniec, kiedy przyszedł Pan. Nie były przygotowane. Nie mogły wejść potem na ucztę weselną. I dzisiaj Ewangelia z jednej strony wydaje się być bardzo trudna, bo ona też mówi o tym konkretnym wymogu, wymogu miłości. Wydaje się, że może łatwiej jest kochać, niż walczyć z grzechem. Ale to tak nie wygląda. Na dobrą sprawę trudniej jest kochać z całego serca, niż walczyć z grzechem, niż omijać grzech, niż omijać w swoim życiu zło. Bo można rzeczywiście wypracować sobie pewne mechanizmy, silną wolę, można omijać miejsca, gdzie łatwiej jest grzeszyć. Można przecież wydłubać sobie oko, by nie grzeszyć spojrzeniem. Można odciąć sobie rękę, by, by nie grzeszyć uczynkami. Odciąć nogę, by rzeczywiście nie iść tam, gdzie jest zło. Ale zmusić się, przymusić się do prawdziwej i szczerej miłości. Czy nie jest trudniej? W jaki sposób można nagiąć swoje serce? I z pomocą przychodzi nam Jezus. Ten dłuższy fragment dzisiejszej Ewangelii, który mówi o tej miłości. My podejmujemy miłość już nawet nie ze względu na siebie samych, bo byłoby to bardzo trudne. Ale Jezus mówi nam, podejmujcie miłość ze względu na mnie. Ze względu na mnie, do którego nie ma żadnych wątpliwości. Dostrzec drugiego człowieka, dostrzec Jezusa w drugim człowieku. To jest dzisiaj nasze wyzwanie. Ale co więcej, Jezus nie chce dzisiaj tylko nam pokazywać, w jaki sposób kochać, w jaki sposób miłować, w jaki sposób zbierać te uczynki miłości. Bo dzisiejsza Ewangelia jest taka jasna. To codzienność, to nasze życie jest przepustką do wieczności. I z tym też musimy się zgodzić. Nie spektakularne dzieła, nie wydarzenia pojedyncze w naszym życiu, nie jakieś takie momenty, kiedy rzeczywiście było może trudno, ale ta codzienność, ta zwykła i prosta codzienność, ona prowadzi do wieczności. Ale Obok tego ukazywania kierunku, w jaki sposób należy żyć, by spotkać się z Bogiem w niebie, w jaki sposób należy podejmować te uczynki miłości, to w tej Ewangelii wybrzmiewa coś więcej. Wybrzmiewa prawda o obecności Chrystusa w naszym życiu. To utożsamienie się Jezusa, który był nagi, który był spragniony, który cierpiał niesprawiedliwość, to Chrystus, który jest obecny w moim życiu. To Chrystus, który jest obecny w tym moim doświadczeniu trudów i cierpienia. To Chrystus, który był nagi na krzyżu. To Chrystus, który cierpiał, będąc biczowany i prowadzony na Golgotę. To Chrystus, który pragnął na krzyżu, a podano mu wtedy gąbkę z octem. To Chrystus, który przecież był zawstydzony przez żołnierzy. To Chrystus, który był odrzucony. To Chrystus, od którego wszyscy się, się odwrócili, zostawili. To Chrystus, którego zdradził ten, który przecież został wybrany na filar Kościoła. My w Chrystusie możemy rzeczywiście zobaczyć też siebie. I o to w tej Ewangelii dzisiaj chodzi, bo gdy spojrzymy, co uczynił nam Jezus Chrystus za darmo, nie chcąc nic w zamian, to będzie nas rzeczywiście motywowało do miłości. Bo Jezus nie chce nas uczyć jak nauczyciel, nie chce nam pokazywać, co mamy robić, a czego nie. Chrystus sam jako przykład, jak pasterz, bierze nas na ręce i prowadzi. Chrystus jak ten, który rzeczywiście jest blisko nas. On pierwszy to wszystko wycierpiał. On pierwszy przeszedł tą drogę, by być tym najlepszym przykładem. Jak żyć, jak miłować i jak kochać. Chciejmy być zmobilizowani, zmotywowani tą dzisiejszą Ewangelią, by czynić dobro. I y, tak jak mówiłem wcześniej, na początku, wydaje się, że łatwiej jest uniknąć grzechu, niż uczynić dobro. I wydaje się, że dzisiaj Jezus mówi nam, by nie być skupionym na sobie, ale przede wszystkim mieć otwarte serce, być czujnym na to czynienie dobra. Bo gdybyśmy tylko tak prosto mieli pomyśleć, co może być takie cenniejsze, co może przynieść większy owoc, czy to, że będę myślał i będę taki Czujny, by nie zgrzeszyć, chociażby nie czyniąc drugiemu człowiekowi przykrości. Jeśli będę myślał o tym, co robię, jak mówię, jak się zachowuję, by człowiek nie doświadczył przykrości, by człowiek drugi się nie zasmucił, to to będzie takie skupione na mnie, co ja mam robić, jak mam się zachowywać, by drugi człowiek mnie lubił, szanował, by drugi człowiek był cały czas, można powiedzieć, ze względu na mnie uśmiechnięty, nie doświadczył złości, nie doświadczył jakiegoś trudu, smutku. Dlatego chciejmy być nie tyle skupieni na sobie, by nie zgrzeszyć, nie zrobić komuś przykrości, ale by cały czas być czujnym, w jaki sposób mogę sprawić radość i przyjemność drugiemu, w jaki sposób mogę wzbudzić właśnie ten uśmiech, w jaki sposób, nie będąc skupionym na sobie, być takim patrzącym na drugiego człowieka. To będzie pomagało nam w tym realizowaniu dzisiejszej Ewangelii. Nie być skupionym na sobie, ale być tak jak Chrystus, patrzącym na drugiego człowieka, dostrzegającym te wszystkie potrzeby, te wszystkie braki, które tak na dobrą sprawę są w nas samych. I w ten sposób, jeśli będziemy chcieli i uda nam się realizować dzisiejsze wezwanie Ewangelii, będziemy czynić świat lepszym. Będziemy przygotowywać siebie nawzajem na to drugie i ostatnie spotkanie z Chrystusem. Niech przychodzący Chrystus, który może przyjść tu i teraz, lada dzień, lada moment, zastanie nas przygotowanych. Przygotowanych nas nie będących w strachu i lęku, żeby nie zgrzeszyć, ale będących takimi otwartymi, którzy będą czujni, w jaki sposób uczynić dobro, w jaki sposób sprawić radość, w jaki sposób wyzwolić u drugiego człowieka uśmiech. Gdy będziemy tak oczekiwać, gdy będziemy tak usposobieni, to Chrystus, który przyjdzie, On rzeczywiście rozpozna w nas samego siebie. Będzie w stanie nas postawić po prawej. Będzie w stanie postawić nas po tej stronie sprawiedliwych, tych, którzy czynili dobro, tych, którzy głosili Ewangelię, czyli dobrą nowinę swoim życiem. Powstańmy, drodzy, i wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego